Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię we frytkownicy beztłuszczowej taką oto przepyszną babkę na kefirze z żurawiną i lukrem. Bardzo często korzystam z tego przepisu, jest to mój pierwszy raz, kiedy będę robiła we frytkownicy beztłuszczowej, także również Wam tutaj podpowiem, co bym zrobiła inaczej, bo to jest, tak jak mówię, mój pierwszy raz, po prostu chciałam wypróbować. Robię tą babkę bardzo często po prostu w piekarniku, a tym razem chciałam w-, zaeksperymentować i zobaczyć, czy rzeczywiście ciasta we frytkownicy beztłuszczowej są możliwe do zrobienia. Powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jakie mokre wyszło to ciasto i powiem Wam, że w ogóle ten przepis jest tak prosty, banalnie prosty, nawet nie trzeba miksera, także absolutnie nawet miksera nie odpalajcie, jeżeli planujecie zrobić dosłownie kilka produktów i już Wam pokazuję, co tutaj mam uszykowane. sto dwadzieścia mililitrów oleju, ja korzystam z oleju roślinnego, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia, sto osiemdziesiąt mililitrów kefiru, kefir temperatura pokojowa koniecznie i jajka tak samo, dwieście siedemdziesiąt gramów mąki, sto dziesięć gramów cukru, trzy całe jaja, tak jak mówię, temperatura pokojowa i duża garść żurawiny i do lukru oczywiście potrzebujemy cukier puder i sok z pomarańcza. Jest to przepis na ciasto ucierane, także absolutnie tutaj nie trzeba miksera i słuchajcie, ja Wam tutaj udowodnię, ja absolutnie nie będę tutaj przyspieszała, wszystko zrobię tak, jak teraz właśnie robię, nie przyspieszam, żebyście zobaczyli, jak szybko można zrobić to ciasto. Także jak widzieliście, wbiłam trzy jajka do miski i teraz wsypię sto dziesięć gramów cukru i tutaj dosłownie kilka ruchów tak połączę tutaj te jajka z tym cukrem. Nie trzeba tego ucierać absolutnie, także chwila, moment i już, wystarczy. Wlewam sto osiemdziesiąt mililitrów kefiru, chyba że macie może jogurt naturalny, to tak sto osiemdziesiąt gramów. I od razu też wlewam sto dwadzieścia mililitrów oleju, ja korzystam z oleju roślinnego. Mieszamy teraz tutaj nawet nie minutę, po prostu do połączenia składników. I tak jak widzicie, ja tutaj nic nie przyspieszam, żebyście widzieli, że rzeczywiście naprawdę tutaj nie wymaga to ciasto dużo pracy.
I tak wystarczy. Teraz do miski z mąką dodam półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. Ja korzystam ze zwykłej mąki. U mnie tutaj w Stanach nie wszędzie mogę kupić taką polską. Jeżeli macie dostęp do polskiej, to polecam pszenną, tortową. Ja korzystam z amerykańskiej All Purpose Flour. Teraz mąkę dodaję do mokrych produktów, którą przesieję przez sito. Mąkę można przesiać wcześniej, ale ja po prostu nie chciałam brudzić więcej naczyń, także od razu dodaję tutaj prosto do tych mokrych składników. Teraz wszystko tutaj wymieszam tylko do połączenia składników i zobaczycie, że dosłownie chwila, moment i będzie ciasto gotowe. Również tutaj nic nie przyspieszam, żebyście zobaczyli, że rzeczywiście błyskawicznie się to robi. Pamiętajcie, że jajka i kefir musi być w temperaturze pokojowej. Ja wyjęłam na co najmniej trzy godziny, wcześniej położyłam na blacie i po prostu nie przyspieszajcie. Chcecie, żeby te jajka i ten kefir był rzeczywiście w temperaturze pokojowej. Jeszcze tak ekspresowego ciasta to nigdy w życiu nie robiłam. Jest to mój pierwszy przepis, gdzie dosłownie chwila, moment, powiem Wam cztery minuty. Dosłownie cztery minuty zejdzie Wam połączenie tutaj tych wszystkich składników z dodawaniem do miski. Naprawdę, nie żartuję. Koniecznie musicie wypróbować, bo ja powiem Wam, że zakochałam się w tym przepisie. Taka gęstość ciasta jest idealna. I słuchajcie, to wszystko. Tak wygląda foremka, w której będę robiła tą babkę. Pamiętajcie, że musicie się upewnić, że ona Wam się zmieści do Waszej frytkownicy. Już Wam pokazuję rozmiar tutaj tej foremki dwadzieścia dwa centymetry na długość, na szerokość dwanaście centymetrów i wysoka sześć i pół centymetra. Także taki rozmiar. Upewnijcie się, że zanim wlejecie, zanim w ogóle zrobicie to ciasto, że foremkę, którą macie, pasuje Wam, żeby włożyć do tej szuflady. Z papieru pergaminowego wycięłam sobie spód do foremki i tak jak widzieliście, takie długie paski, które wyłożę tutaj na boczki. Ja nie będę tutaj ani smarowała masłem, ani olejem, nie będę podsypywała bułką tartą, ani mąką. Po prostu robię tak, jakbym robiła w piecu. Zanim wleję ciasto do foremki, nagrzeję sobie frytkownicę beztłuszczową. Ustawiam na trzysta dwadzieścia pięć stopni Fahrenheita, czyli około sto sześćdziesiąt Celsjusza, na czas czterdzieści pięć minut i naciskam start.
No i tutaj szybciutko wlewam ciasto do foremki. Teraz upewnię się, że te paski, które wycięłam na boczki z papieru pergaminowego, dochodzą do ścianek, żeby ciasto dobrze się upiekło. Poruszam tutaj tą foremką, żeby się upewnić, że ciasto jest dobrze rozłożone w foremce. I teraz po prostu na wierzch tutaj dodam tą żurawinę. Możecie jak najbardziej zrobić z borówkami. Następnym razem właśnie wypróbuję z borówkami. Teraz jest taki okres, mieliśmy Thanksgiving i została mi żurawina, także muszę ją wykorzystać, żeby nie wyrzucić, ale następnym razem spróbuję z innym owocem, nawet jakieś śliwki, tylko nie mogą być to za ciężkie owoce, żeby po prostu ciasto mogło urosnąć do góry. Tutaj już mi frytkownica pokazuje, że jest gotowa i mogę wkładać ciasto do środka i już jest garnek nagrzany w środku. I tutaj moja wskazówka, którą żałuję, że nie zrobiłam. Wyjmijcie sobie tutaj tą krateczkę, zanim włożycie ciasto. Ona jest tutaj niepotrzebna, a mi przeszkadzała, ponieważ ciasto mi tak urosło, że wadziło przy otwieraniu. Także tutaj postawcie ciasto, tą foremkę z ciastem, bo ona jest po pierwsze niepotrzebna i będzie przeszkadzało, bo to ciasto naprawdę bardzo wysoko mi urosło. Wyżej niż w piekarniku. Byłam naprawdę zaskoczona. Także to jest moja taka szczera rada. Tak jak mówię, ja tutaj eksperymentuję. Pierwszy raz robię to ciasto we frytkownicy beztłuszczowej i po prostu chcę z Wami się podzielić, co źle zrobiłam, a powinnam. Także włożyłam teraz ciasto do szuflady. Tak jak mówiłam, ustawiłam na trzysta dwadzieścia pięć Fahrenheita, około sto sześćdziesiąt Celsjusza na czterdzieści pięć minut. Zostało dwadzieścia dwie minuty i to tak jakby połowa i sprawdzam wykałaczką i jeszcze mokre, także śmiało zamykam i tutaj już to ciasto było bardzo wysokie, ale jeszcze bardziej mi urosło. Na dziesięć minut przed skończeniem postanowiłam, że wyjmę tą kratkę i słuchajcie, zostało pięć minut, sprawdzam ciasto wykałaczką i powiem Wam, że już było gotowe, także po czterdziestu minutach ciasto było idealne. Patyczek suchy, to wtedy wiecie, że ciasto jest gotowe. W piecu tradycyjnym sposobem piekę tą babkę pięćdziesiąt pięć minut, a tutaj we frytkownicy po czterdziestu minutach była idealna. Czasami również jest lepiej ustawić właśnie na czterdzieści pięć minut i właśnie ją sprawdzać po połowie i pięć minut przed skończeniem, bo może rzeczywiście tak jak moja jest już skończona, lepiej ustawić na dłużej niż po prostu za krótki czas i żeby była niedopieczona. I tak wygląda moja babka. Słuchajcie, troszeczkę widzę, że tutaj ta Żurawina przesunęła się na jedną stronę i tutaj jest to jedno miejsce, o którym Wam mówiłam, że jest tak lekko przypieczone i tutaj jeszcze widzę z tej strony tak samo lekko się przy, przypiekła. Po prostu za wysoko była do góry tego podgrzewacza, tak, w tej szufladzie. Także tak jak mówiłam, wyjmijcie tą krateczkę i wtedy na sto procent będzie o wiele lepiej. Ciasto mi się absolutnie nie przypiekło, także już Wam pokazuję, zobaczcie, bez problemu schodzi tutaj ten papier, nie trzeba foremki smarować żadnymi olejami, masłem, żadnej bułki tartej. Takie te stare tradycje były, że babcia zawsze smarowała masłem czy olejem i wysypywała bułkę tartą, także absolutnie tutaj nie dajemy. Spód ciasta i boczki absolutnie się nie przypaliły, także jest to naprawdę duży sukces, bo nie byłam pewna, jak to wyjdzie, tylko ta żurawina mi się przesunęła troszkę na jedną stronę, także wydaje mi się, że palcem trzeba powtykać tą żurawinę, zanim włożę do tej szuflady, żeby po prostu ona była tak troszeczkę w tym cieście w środku, tak? Także może Wy tak zróbcie i ja tak zrobię następnym razem. Lukier robię jedną szklankę cukru pudru i około dwie łyżki stołowe soku z pomarańcza. Ja najpierw dałam troszeczkę tego soku i zaraz doleję troszeczkę więcej. Po prostu nie chcecie przedobrzyć, bo potem będziecie musieli jeszcze znowu dodać cukier puder. Jak najbardziej tutaj możecie dać sok z cytryny i wtedy będzie po prostu polewa ten lukier cytrynowy, a nie pomarańczowy. Moim zdaniem z żurawiną pomarańcza idzie w parze i bardzo dobrze smakuje, także dlatego robię z pomarańczą. Lukier już gotowy i nic innego mi nie zostało, jak polać lukrem moje ciasto i później się zajadać. Także mój eksperyment ciasto we frytkownicy beztłuszczowej uznaję za udany. Słuchajcie, na taką małą babkę już nigdy nie będę odpalała dużego piekarnika. Moim zdaniem prezentuje się naprawdę bardzo smakowicie. Jestem ciekawa, czy Wy robicie jakieś ciasta we frytkownicy beztłuszczowej. Jeżeli tak, to dajcie mi tutaj pod filmikiem komentarz, napiszcie, jakie ciasto, możecie się podzielić swoim przepisem i ja bardzo chętnie wypróbuję, a może nawet i zrobię filmik. Ja to ciasto robię bardzo często i powiem Wam, że wyszło naprawdę bardzo mokre, chyba jeszcze lepiej niż jakbym zrobiła z piekarnika. Jeżeli wypróbujecie, dajcie mi komentarz, bo będę ciekawa, czy Wam smakowało. Także słuchajcie, ja nic innego, tylko będę się teraz zajadała, bo powiem Wam, że jeszcze jest ciasto ciepłe, a takie lubię najbardziej. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem frytkownicy beztłuszczowej albo multicookera, to ja polecam polskiego dystrybutora, z którym współpracuję. Pamiętajcie, że możecie otrzymać dziesięć procent rabatu na zakup sprzętu Instant Pot.
Są dwa kody, Iwona i Iwonka. Subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.